Pracujesz na zmiany, masz dobry pomysł na biznes, nie wiesz, jak rozpocząć, nie masz na to funduszy, ale wiesz, że Twój biznes wyjdzie. Jesteś zahartowanym imigrantem, który wyjechał, ciężko pracuje dzień i noc. W tym wideo wyjaśnię Tobie, jak przy wielu naszych tłumaczeniach, które przeprowadziliśmy dla klientów, pomogliśmy wielu biznesom zdobyć te możliwości i wielu klientom osiągnąć ogromny sukces ze wsparciem fantastycznych doradców finansowych oraz też programów rządowych, które im w tym pomogły. pomogły. Maciej Szukała, Legal Base. Słowo dotacje jest znane bardzo dobrze w naszym społeczeństwie, a mówię tutaj dokładnie o polskim społeczeństwie, ponieważ w, w Polsce możemy się starać o wiele funduszy z Europejskiego Funduszu Rozwoju. W Wielkiej Brytanii działa to troszkę inaczej. Jest to bardzo przedsiębiorczy kraj, na przykład spójrzmy na Revoluta, który właśnie powstał w Wielkiej Brytanii przez założycieli, którzy zaczęli od Londynu i rozwinęli ten, tą aplikację na fantastyczny poziom. Lecz podejście rządu, jeśli chodzi o dotacje, jest bardzo znikome. Są lokalne fundusze z urzędów miasta, gdzie na przykład jest, jest bardzo wysokie bezrobocie. Są też na przykład lokalne banki rozwoju, takie jak Wali, które pomagają i wspierają, próbują podwyższyć zatrudnienie w tych właśnie otóż miejscowościach i w tym otóż kraju. Ale w większości osiemdziesiąt pięć procent przypadków osób, które proszą o nasze tłumaczenie, ubiega się o pożyczkę na rozpoczęcie biznesu. Nazywa się ona Startup Loan. Jest to program rządowy wspierany przez brytyjski Bank Biznesu, który proponuje pożyczkę do dwudziestu pięciu tysięcy funtów na stałe oprocentowanie sześć procent oraz możliwość spłaty tej pożyczki w ciągu roku do pięciu lat. Co jest też interesujące, ten program jest bardzo pomocny pod względem mentoringu, dlatego że każda osoba, która się ubiega i jest zaakceptowana do tego programu, dostaje wsparcie specjalnego trenera, który pozwala zrozumieć, co potrzebne jest w biznesie, w rozwinięciu pomysłu, w sprzedaży, w marketingu. Rzeczy kluczowe, ponieważ sam fundusz nie pozwoli nam rozwinąć tego biznesu na poziom, który zawsze sobie klienci życzą. My w wielu tych przypadkach jesteśmy w stanie przetłumaczyć cały proces, tak samo współpracujemy z wieloma doradcami finansowymi, którzy też pomagają w składaniu tego typu wniosków. Jest też ważne podkreślić, że w paru przypadkach klienci też mają pomysły, jeśli chodzi o potrzeby na przykład maszyny, którą by chcieli wyleasingować i tutaj są też prywatne banki oraz komercyjne banki, które taką, takie fundusze umożliwiają. Jest też na naszej stronie ogólna wyszukiwarka lokalnych dofinansowań i form pożycz-, pożyczek z lokalnych funduszy, którą można odnaleźć na naszej stronie firmowej. Załączamy link poniżej. Jedna ważna kwestia, którą spotkaliśmy z praktyki tłumaczenia do tego typu klientów jak Wy, jest fakt, że Wasz własny bank może Wam dać o wiele lepszą ofertę pożyczki niż pożyczka, którą oferuje rząd, lecz w większości przypadków właśnie to ta opcja Startup Loan, czyli tej pomocy z Banku Rozwoju, jest tą opcją najlepszą, ponieważ klienci są w stanie otrzymać fantastyczne wsparcie, czego bank nie oferuje. Mam nadzieję, że to wideo było bardzo pomocne. Jeśli tak, proszę o łapkę w górę lub też zasubskrybowanie naszego kanału oraz przekazanie tego wideo dalej dla rodziny lub znajomych, którym może się ono przydać. Dziękuję i do usłyszenia.